Kiedy prowadzisz swój biznes, musisz przekraczać cały czas swoją strefę komfortu. Jeśli chcesz być usłyszana, jeśli chcesz być widziana, jeśli chcesz wyjść do świata szeroko ze swoimi talentami, jeżeli chcesz je wycenić, te swoje dary i nie przeceniać ich, nie wyrzucać ich po prostu w błoto. I jeżeli chcesz sprzedawać, musisz pokonać tak dużo swoich wewnętrznych ograniczeń. O tym właśnie jest biznes. Ale mam dla Ciebie takiego małego tipa. Jeżeli masz jakiś opór, którego nie możesz przekroczyć, na przykład nagrywanie wideo, wysyłanie maili do swoich klientów, wycena, cokolwiek takiego. Taki mały, prosty tip, który brzmi w ten sposób. Nie traktuj tego przekroczenia swojej strefy komfortu jako podpisania cyrografu i oddania duszy diabłu na zawsze. Potraktuj to jak eksperyment, jako jednorazowe wydarzenie, podczas którego sprawdzasz, czy jesteś w stanie, jak to zadziała, jeżeli tobie się uda przekroczyć tą strefę komfortu. I to, co mnie sprowokowało do tego, żeby nagrać dla Ciebie ten message, to jest to, że niedawno się tego nauczyłam poprzez wejście w program partnerski, afilacyjny z moją mentorką biznesową Sigrun, która jest taką wow, nie? Super działającą, szybko osobą, a ja jestem osobą, która lubi powoli. I chciałam się nauczyć od niej, w jaki sposób ona prowadzi ten swój biznes, w jaki sposób ona uruchamia swoje programy i w ten sposób przekroczyć bardzo dużo w sobie tych różnych oporów. No, jak to się udało, opowiem Ci w tym odcinku, a słuchasz turkusowych poranków z Syreną, a ja jestem Syreną, która chciałaby otulić cały świat błękitem, a w szczególności wrażliwe właścicielki małych biznesów z wielkim sercem. No i właśnie ostatnio badam właśnie te tematy, z czym wy się, dziewczyny, mierzycie. A więc w tym odcinku opowiem Ci właśnie, czym jest afilacja. Może Tobie się przyda taki model biznesowy i właśnie o tym przekraczaniu tych swoich stref komfortu i czego mnie nauczyło to partnerstwo. Więc słuchaj dalej, jeśli to Cię interesuje. Afilacja jest to taki model biznesowy, w którym sprzedajesz nie siebie. To znaczy sprzedajesz, ale produkt bądź usługę, w którą wierzysz. No wtedy to działa najlepiej. I Ja sprzedawałam właśnie program swojej nauczycielki, to znaczy próbowałam zaprosić do jej świata różne osoby, które są bardziej w moim świecie, żeby one się zapoznały z tym, w jaki sposób ona uczy, w jaki sposób ona może im pomóc i żeby one kupiły jej program. Oczywiście okazało się, że moja grupa docelowa niekoniecznie jest tą samą grupą docelową, która jest jej. Troszkę mi ta afilacja nie wyszła pod tym kątem, ale to nie szkodzi, ponieważ nauczyłam się bardzo wielu rzeczy. Teoretycznie afilacja jest łatwiejsza niż sprzedawanie siebie, ponieważ sprzedawanie kogoś, zwłaszcza jeżeli w niego bardzo wierzysz, no to łatwo ci jest, nie? Polecić kogoś, kogo uwielbiasz. No wyobraź sobie, nie, że trafiłaś do jakiejś super piekarni lub super salonu masażu i korzystasz po prostu non-stop z tego. No i poznajesz osobę, która szuka jakichś fajnych bułek, albo osobę, która czuje się spięta w ciele, podając te dwa przykłady, a ty po prostu znasz idealną osobę, która może im pomóc. Po prostu genialny piekarz, który piecze keto bułki, które się świetnie trawią, nie, na przykład. Czy właśnie ta masażystka pozwoliła ci uwolnić najgorsze traumy twojego życia zakodowane w ciele, więc bardzo byś chciała, żeby inne osoby o niej wiedziały i żeby po prostu wszyscy byli rozluźnieni. No i wtedy właśnie tak możesz rekomendować taką osobę i normalnie to ją po prostu rekomendujesz. A w modelu afilacyjnym, takim partnerskim, to nie tylko tyle, że ty raz zarekomendujesz przypadkowo, tylko robisz to strategicznie po to, żeby sprzedać program tej osoby lub produkt tej osoby, dlatego, że ty na tym zarabiasz. Dostajesz po prostu jakąś tam działkę z tego. No i ja się zdecydowałam na taką współpracę z Sigrun, dlatego że bardzo, bardzo wierzyłam w to, co ona sprzedaje, w ten cały program Kickstart, który pomaga w sprzedaży, znaczy w stworzeniu, a potem sprzedaży kursu online. I tak bardzo chciałam tym zarazić. No i właśnie też chciałam w tym momencie troszeczkę jakby poszerzyć swoją strefę komfortu, jeśli chodzi o sprzedaż i taką właśnie, i nauczyć się od niej strategii tej sprzedaży, ponieważ ona, żeby sprzedać ten swój program, ma całą taką strukturę launchu tego programu, czyli w jaki sposób ona zaprasza osoby, które biorą udział w tym jej programie, i ona oferuje, przynajmniej do tej pory oferowała raz do roku taki program 12 masterclassów za darmo. I podczas tych masterclassów kobiety poznawały, znaczy nie tylko kobiety, ale uczestnicy, uczestniczki poznawali właśnie sposób, w jaki ona pracuje, oprócz tego dzieliła się bardzo szeroko wiedzą. I to jest jeden ze sposobów. Może to być webinar, Jest ich wiele. I Sigrun korzysta z kilku i przez ten ostatni rok mogłam się nauczyć kilku takich sposobów, w jaki ona przedstawia ten swój program. Ale oprócz tego jest cała machina dotycząca właśnie, która zaprzęga takie rzeczy jak reklama, jak odpowiedni mailing i właśnie te współprace partnerskie, afilacyjne, ponieważ mniej więcej gdzieś tak z połowa osób, która ląduje u niej w programach, to są osoby, które zapraszają osoby ze swojego grona, właśnie tak zwane afilantki. I dlaczego to miało być jakimś przekroczeniem też mojej strefy komfortu? No jedną z takich rzeczy było częste wyskakiwanie w mailach. Sigrun ma taką jedną metodę, że po prostu pisze dużo, dużo, dużo maili, im bliżej końca, tym więcej tych maili. Więc dla mnie to było o tyle trudne, że nie jestem do tego przyzwyczajona, żeby bombardować kogoś niemal codziennie, czasami codziennie, czasami kilka razy dziennie właśnie taką informacją sprzedażową. Ale chciałam się tego nauczyć, chciałam się dowiedzieć, jak to strukturyzować, jak formułować te maile i tak dalej. Mnóstwo, mnóstwo różnych innych działań. Ale ponieważ wiem, że to nie jest zgodne ze mną, z moim rytmem, ale chciałam to docisnąć do końca, do samiutkiego końca, po to, żeby sprawdzić, bo a nuż jednak to jest moje. Mogło się okazać, że to jest moje, tylko ja o tym po prostu nie wiem, bo nigdy tego nie spróbowałam, dlatego że miałam wewnętrzne opory. To samo może dotyczyć u Ciebie, choćby tego, jak nagrywać wideo. Wydawać Ci się może, że się wstydzisz nagrywać wideo i że w ogóle Twój głos jest do kitu, Twoja twarz jest niefotogeniczna i w ogóle plączesz się 3 po 3. Ale czy Ty to na pewno wiesz? Czy Ty to sprawdziłaś? No i właśnie o to chodzi, że kiedy przekraczasz te swoje strefy, czy dlatego warto przekraczać te swoje strefy komfortu w biznesie i próbować różnych strategii, różnych podejść i zwłaszcza tych rzeczy, które Ci się wydaje, że są dla Ciebie za trudne albo nie do przekroczenia, te wyskakiwania z lodówki i tak dalej. Po to choćby, żeby sprawdzić. I jeżeli masz takie lekkie podejście, nie to, że Ty musisz koniecznie coś tym osiągnąć za pierwszym razem i że Ty już będziesz zawsze to musiała robić w taki sposób, a nie inny, to w tym momencie przyjdzie Ci to lżej. To wtedy zwalniasz się z tak dużej odpowiedzialności, czy z dużego ciężaru, że to zawsze już będziesz musiała nosić, dopóki nie sprawdzisz. Bo po prostu to jest tylko i wyłącznie sprawdzenie, czy to do Ciebie pasuje, czy to do Ciebie nie pasuje.
A potem możesz zrobić tym, co zechcesz. I teraz ja, nie? Nauczyłam się u Sigrun pewnego rodzaju strategii i teraz mogę się nad tym zastanowić, czy ja będę chciała takie rodzaje strategii włączać do mojego biznesu, czy taką formę komunikacji będę chciała wnosić do mojego świata biznesowego, czy nie, bo są różne modele. I mam też inną nauczycielkę, Kelly Dills, która proponuje kompletnie inny sposób. I teraz mogłabym przejść właśnie taką szkołę biznesową, tak jakby jej, i spróbować jej metody i sobie potem porównać. A więc do czegoś takiego Cię namawiam, po prostu do potraktowania działań biznesowych jako eksperymentu. I przez to może wyjść dużo, dużo przyjemniej, lżej i bez ciśnienia. Właśnie, to chyba to jest to słowo, bez takiego ogromnego ciśnienia. No właśnie tego jeszcze mnie nauczyła Sigrun, nie tylko poprzez to, że uczestniczyłam w jej programach, ale to głównie właśnie tego eksperymentowania, dlatego że miałam z nią wywiad, którego możesz posłuchać. Podczas tego wywiadu ona opowiadała tą swoją historię, w jaki sposób ona rozkręciła ten swój biznes. Zanim ona doszła do tego modelu, który ma, do w ogóle tego tematu, jakim się zajmuje, to miała szereg prób. Próbowała zupełnie różnych innych biznesów, takich jak sklep internetowy z designem z Islandii. I próbowała tych różnych modeli i sprawdzała. I bardzo szybko się na przykład okazywało, że to jej nie pasuje, ale właśnie nie wiedziałaby tego, gdyby tego nie sprawdziła. A my często popadamy w taki błąd, że my próbujemy rozkminić do samego końca każdy najmniejszy detal i tak się przygotowujemy i tak się pompujemy, jak takie wielkie balony, nie? Zanim czegokolwiek zrobimy i po prostu nasz strach jeszcze bardziej rośnie, to napięcie jeszcze bardziej rośnie i potem albo nie robimy, albo po prostu ciśniemy bez miłości. Stąd właśnie takie moje namawianie do tego, żeby potraktować to jak niezobowiązujący eksperyment. Więc chyba dzisiaj tylko z takim message'em jestem. Nie będę wszystkich detali rozbierać, nie będę tego całego procesu rozbierać na części pierwsze. Nagrywam dla Ciebie na plaży z Maroka, z Essaouiry i mam nadzieję, że słychać wszystko dobrze. Jest tutaj fajna, ciekawa energia. Essaouira przynosi różnorodność i być może też o tym kiedyś opowiem. Na ten moment mam dla Ciebie propozycję. Jeżeli jesteś na takim etapie, że chciałabyś mocno ruszyć z biznesem, Ale czujesz właśnie, że coś Cię mocno zatrzymuje, że masz tam jakiś wewnętrzny opór, jakiś strach, jakąś niepewność siebie, jakiś chaos wewnętrzny, to napisz do mnie na syrena@turkusoweporanki.pl albo tutaj w komentarzu napisz przełom. A ja dam Ci znać, jak mogę Ci pomóc w Twoim wewnętrznym przełomie, po to, żebyś mogła działać. Droga Syreno. Być może potencjalnie biznesu, Syreno biznesu. Serdecznie Cię pozdrawiam i do następnego. Syrena.